Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej konferencji prasowej w moim biurze senatorskim w Ostrowcu Świętokrzyskim. Chciałem serdecznie powitać w naszym gronie pana posła Andrzeja Będkowskiego. Chcielibyśmy Państwu przedstawić właściwie dwa zasadnicze tematy, które są przedmiotem naszych przygotowań i działań. Pierwsza sprawa dotyczy lokalnej kwestii planowanego na osiemnastego kwietnia, na sobotę, marszu w obronie wolnych mediów, demokracji i edukacji. I druga kwestia, jesteśmy w nowym etapie kampanii wyborczej i o tym z panem posłem chcieliśmy Państwu szerzej powiedzieć. Rozpoczynając od sprawy pierwszej, moi drodzy Państwo, trzynastego grudnia ubiegłego roku w Warszawie odbyła się wielka manifestacja z udziałem wielu środowisk, ale marsz był organizowany przez Prawo i Sprawiedliwość w obronie wolności mediów i demokracji. Był to rezultat naszego niezadowolenia w związku z wyborami samorządowymi, które były sfałszowane, tak uważamy, i to sfałszowane systemowo, ponieważ po dzień dzisiejszy, moi drodzy Państwo, a od wyborów minęło już prawie pięć miesięcy, nie są znane w pełni wyniki wyborów samorządowych w Polsce. I to było przedmiotem głównych naszych działań trzynastego grudnia. Później takie marsze zaplanowaliśmy już w naszym województwie. Taki marsz odbył się czternastego lutego w Kielcach. Później marsz w obronie wolnych mediów, demokracji przeszedł przez Starachowice. Ostatnio w Skarżysku organizatorem marszu był pan poseł Andrzej Będkowski w obronie mediów, demokracji, edukacji. Ten nowy element został dodany i również w Ostrowcu chcemy w najbliższą sobotę, osiemnastego kwietnia, taki marsz zorganizować w naszym mieście. Marsz, powtarzam, w obronie wolnych mediów, demokracji, edukacji, ponieważ ten problem, jak Państwo sami wiecie, dotyczy naszego również środowiska ostrowieckiego. Poprosiliśmy księdza prałata z kolegiaty o odprawienie mszy świętej w intencji ojczyzny i to będzie jakby pierwszy etap naszego zgromadzenia, modlitwa w kolegiacie o godzinie jedenastej i bezpośrednio po mszy świętej Około godziny jedenastej czterdzieści pięć ruszymy ulicą Górzystą, Siennieńską do ulicy Polnej i dalej ulicą Iłżecką na rynek. Tam zakończymy nasz marsz, tam będą wystąpienia. Są zaproszeni wszyscy parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości z naszego okręgu wyborczego, z naszego województwa. Zapraszam też mieszkańców naszego miasta, którzy, których te sprawy interesują, a myślę, że możemy się spodziewać pozytywnego odzewu z tego, co odbieramy tutaj informacje i słowa wsparcia. Zapraszam też do tego, aby zabrać ze sobą biało-czerwone flagi. Ten marsz będzie też wyrazem naszej solidarności z sprawami publicznymi dziejącymi się w naszej ojczyźnie. Te marsze mają pokazać naszą niezgodę na to, że, szanowni państwo, w dalszym ciągu wyniki wyborów są nieznane. Jeszcze z analiz, które są prezentowane przez różne ośrodki, wynika następujący fakt, że tam, gdzie Polskie Stronnictwo Ludowe wygrywało wybory, w pięćdziesięciu procentach były głosy nieważne oddawane na Prawo i Sprawiedliwość. To musi zastanawiać takie, takie fakty i to, że po dzień dzisiejszy nie są znane te wyniki wyborów, myślę, że nas kompromituje również w oczach opinii międzynarodowej. Ja przypomnę, w Grecji w tamtym czasie również odbywały się wybory i wyniki były znane już w poniedziałek. W Polsce te wyniki wyborów samorządowych są po dzień dzisiejszy w pełni nieznane. Problemy Państwowej Komisji są komentowane bardzo szeroko i stąd też i decyzja, że przed zbliżającymi się wyborami do wyborami głowy państwa, prezydenta Rzeczpospolitej, głosy w poszczególnych komisjach obwodowych będą liczone, tak kolokwialnie powiem, na, na piechotę. My jako Prawo i Sprawiedliwość przygotowujemy się do tych wyborów. Do końca tego tygodnia jest termin zgłaszania kandydatów do pracy w komisjach obwodowych. My takich kandydatów już mamy skompletowanych. Gdy będzie już czas zgłoszenia tych kandydatów w organach gminy czy poszczególnych gmin z naszego powiatu, ci kandydaci zostaną zgłoszeni. Tworzymy też tak zwany korpus ochrony wyborów, w skład których będą wchodzili nie tylko członkowie komisji desygnowani przez nasz komitet wyborczy, ale również mężowie zaufania, jak również osoby, które będą nas wspierać i będą jakby czuwały nad przestrzeganiem prawa w czasie dnia wyborów. W tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować wszystkim tym osobom, naszym działaczom, sympatykom, którzy nas wspierali w zbieraniu podpisów. Na terenie powiatu ostrowieckiego zebraliśmy około dziesięć tysięcy podpisów. W większości te podpisy były zbierane przez nasze środowiska polityczne, jak również przez członków komisji, mężów zaufania. Chcemy dobrze się przygotować do tych wyborów, tak aby równolegle z podawanymi wynikami przez Państwową Komisję Wyborczą można było i ten wynik zweryfikować naszymi, naszymi informacjami. Także to jest sprawa niezwykła, niezwykłej wagi. Ona właśnie świadczy o tym, jaki jest poziom demokracji w naszym mieście. I wreszcie jakby trzeci segment to kwestia edukacji. Prawo i Sprawiedliwość w Ostrowcu, radni, my jako środowisko polityczne Prawa i Sprawiedliwości, ja jako senator wyrażałem jasną opinię, że nie zgadzamy się z procesem nie tylko samego zamykania tych szkół, ale i prowadzenia dialogu, co jest również fundamentem demokracji. Jak uczestniczyłem w tych spotkaniach, atmosfera tych spotkań to, to był chaos, żadnych konkretów. Rodzice byli właściwie podstawieni pod mur i zaakceptowanie takiej decyzji, jaka powstała w głowie prezydenta miasta Jarosława Górczyńskiego, została przeforsowana przy udziale radnych z Komitetu Wyborczego prezydenta miasta. Również w tej materii będziemy wyrażali swoją opinię, a więc zapraszam wszystkich mieszkańców miasta. osiemnastego kwietnia rozpoczniemy mszą świętą w intencji ojczyzny i później wyruszymy spod kolegiaty trasą przez ulicę Górzystą, Sienieńską, Polną i Iłżecką na Ostrowiecki Rynek. I tam będą jeszcze wystąpienia między innymi parlamentarzystów, którzy zostali zaproszeni na ten marsz. To jest, szanowni państwo, lokalny ten temat, którym chciałem się państwu podzielić. I druga sprawa to kwestia jakby nowej fazy kampanii wyborczej. Jak wspomniałem, nasi kandydaci, nasz kandydat został zarejestrowany, pan Andrzej Duda zebrał na terenie województwa świętokrzyskiego ponad sto trzy tysiące podpisów, w powiecie ostrowieckim około dziesięć tysięcy podpisów. Jeszcze raz wszystkim tym, którzy zbierali te podpisy, chciałem wyrazić słowa uznania i podziękowania. Nasz kandydat był w Ostrowcu, tutaj w tym obiekcie, spotykał się też na ulicach Ostrowca z mieszkańcami. Odwiedził również sąsiedni powiat opatowski, gdzie również spotkał się z mieszkańcami Opatowa w bardzo szczególnym miejscu pod Bramą Warszawską, gdzie stykają się dwie drogi krajowe, droga numer dziewięć, droga numer siedemdziesiąt cztery. Teraz wchodzimy w nowy etap kampanii wyborczej. Oczywiście te spotkania w poszczególnych powiatach są dalej się odbywają. Już jest ich blisko, jeśli dobrze Andrzej wiem, to jest chyba około stu osiemdziesięciu, może, może dwustu na tym etapie. Nasz kandydat, pan Andrzej Duda, chce odwiedzić wszystkie powiaty przed pierwszą turą. Mam nadzieję, że to się, to się uda, więc ta kampania jest bardzo aktywna. A chciałbym, chcielibyśmy dzisiaj z panem posłem zaprezentować nowy etap, który jest jakby sygnowany, sygnowany, sygnowany spotem wyborczym, który, oj, złośliwość rzeczy martwych, zostanie zaprezentowany.
Że ktoś może dłużej pracować, ale nie musi.
Prezydent Komorowski podpisał ustawę, przez którą Polacy będą musieli pracować.
Przepraszam, przepraszam, rozpocznę jeszcze raz.
Obiecał i oszukał, czyli jak Bronisław Komorowski słowa nie dotrzymał.
Jest potrzebna zmiana w systemie emerytalnym, ale my proponujemy zmianę na zasadzie wyboru, że ktoś może dłużej pracować, ale nie musi.
Prezydent Komorowski podpisał ustawę, przez którą Polacy będą musieli pracować aż do sześćdziesiątego siódmego roku życia. W dwa tysiące dziesiątym roku Komorowski mówił:
Proponuję współdziałanie w kwestiach takich, żeby zbliżać się do wysokości dopłat, które mają rolnicy francuscy czy niemieccy.
dopłaty dla polskich rolników wciąż są niższe niż w zachodniej Europie. Pięć lat temu Komorowski zapewniał, że
Czy podpisałby pan ustawę podwyższającą podatki ze względu na stan finansów państwa?
To jest najgorsze rozwiązanie, podnoszenie podatków.
Bronisław Komorowski podpisał ustawę podwyższającą podatek V A T do dwudziestu trzech procent. W ciągu pięciu lat prezydentury Bronisław Komorowski podpisał trzynaście ustaw wprowadzających dwadzieścia jeden podwyżek podatków. Czy na pewno ten człowiek da Polakom zgodę i bezpieczeństwo?
Także widzicie Państwo, to jest nowy, nowy spot naszego Komitetu Wyborczego w tych wyborach. Myślę, że ten spot zachęca do dialogu i wymiany poglądów z urzędującym prezydentem, bo doprawdy te obietnice, które były pięć lat temu składane w obszarze wieku emerytalnego, gdzie prezydent Komorowski podpisał ustawę podwyższającą wiek emerytalny dla wszystkich do sześćdziesiątego siódmego roku życia, jest rozminięciem się z tym, co mówił w czasie kampanii wyborczej pięć lat temu. Podobnie jeśli chodzi o sprawy rolników, ani prezydent w czasie swojego urzędowania, ani premier nie stawali na forum Unii Europejskiej w obronie polskich rolników i wyrównia, wyrównania, wyrównania dopłat dla polskich rolników, tak jak to się ma na w Europie Zachodniej. I sprawa niezwykłej, niezwykłej wagi, jaką są podatki w, w Polsce. Tutaj mówi się w sposób ogólny, ale ja, ja przypomnę, że prezydent zdecydował o tym podpisem swoim, że podatek V A T został podwyższony do poziomu dwudziestu trzech procent. Początkowo jeszcze w parlamencie było tak, że ta ustawa miała obowiązywać przez pierwsze trzy lata. Ona została przedłużona na kolejne, kolejne lata. A więc znowu zupełnie coś innego, o czym mówił Bronisław Komorowski w czasie kampanii wyborczej w dwa tysiące dziesiątym roku. W, również za sprawą prezydenta zostały podniesiona kilkakrotnie akcyza, podwyższono składki zusu. Dużo mówi się o tym, że się wspiera przedsiębiorców, a w tym czasie swoim podpisem potwierdził prezydent podwyższenie składki rentowej dla przedsiębiorców. W tym samym czasie została zmniejszona ulga internetowa i inne ulgi budowlane. O zgrozo został obniżony o jedną trzecią zasiłek pogrzebowy. Opodatkowano jednodniowe wkłady lokat pieniężnych w banku. Zostały też kilkakrotnie podnoszona maksymalny limit podatków lokalnych, co również trafia na naszą tutaj, na nasz teren lokalny, gdzie jest możliwość podnoszenia tych podatków, z czego samorządowcy będący w trudnej sytuacji niestety skrzętnie korzystają. Została zamrożona przez okres pięciu lat wolna kwota podatkowa w naszym kraju, co szczególnie dla osób najbiedniejszych jest sprawą niezwykle, niezwykle dotkliwą. Wprowadzono podatek od kopalin, co stawia polskie bogactwa naturalne, takim jak miedź w szczególności, w bardzo trudnej sytuacji rynkowej na, na świecie. Wszystko to no, pokazuje, że te obietnice, które Bronisław Komorowski składał w czasie kampanii wyborczej, nie zostały zrealizowane wtedy, gdy już był prezydentem Rzeczpospolitej w ostatnich, ostatnich latach. O zgrozo i też takie są sprawy społeczne. Ja przypomnę, rok dwa tysiące dziesiąty, również bardzo trudna sytuacja osób, które mają niepełnosprawne dzieci bądź są po prostu biednymi ludźmi. No, prezydent wyraził zgodę na, na to, aby te dzieci z powodu biedy, bez wyroków sądowych, a będących w bardzo trudnej sytuacji, ograniczać do nich, czy wręcz odbierać te, te dzieci. Również prezydent w dwa tysiące dwunastym roku podpisał ustawę wspierającą zgodę na system prowadzenia wysiewów przy pomocy nasion z G M O, czyli tych nasion genetycznie modyfikowanych. Prezydent jako historyk w dwa tysiące dwunastym roku nie wsparł obywatelskiego działania, aby przywracać większe znaczenie nauczania historii w szkołach, co doprowadziło do ograniczenia lekcji historii. Czy wreszcie sprawa ostatnich miesięcy, no, zgoda na to, aby przy proteście rodziców sześciolatki poszły do szkoły. I sprawy gospodarcze znowu. Prezydent wyraził zgodę swoim podpisem pod ustawą na sprzedaż majątku narodowego, aby w grupie Lotos, jednej z najważniejszych grup paliwowych w Polsce, Skarb Państwa miał mniejszościowy, mniejszościowy udział. Czy wreszcie sprawa tutaj szczególnie dla Opatowa bardzo istotna i ważna, mianowicie reorganizacja okręgów sądowych. To prezydent swoim podpisem spowodował, że zostało jakby te małe sądy po, po tych działaniach wcześniejszych zostały niemożliwość ich odtworzenia i to z opóźnieniem w tej chwili działa. No wszystko to pokazuje, że obietnice Bronisława Komorowskiego w kandy- jako kandydata na prezydenta później zostały niezrealizowane w czasie mijającej prezydentury i na to chcemy zwrócić szczególną uwagę i stąd też nasza akcja informacyjna z specjalnie przygotowanymi ulotkami na ten etap kampanii, kampanii wyborczej. Pan poseł Andrzej Będkowski.
Ja jeszcze tylko takie dwa uzupełnienia. W pierwszym temacie, <clears throat> proszę Państwa, no niezwykle ważny jest ten element, o którym tutaj wspomniał pan senator, a dotyczący wyników wyborczych. Fakt, że w dalszym ciągu w wielu okręgach wyborczych nie znamy tych wyników, no, jest zastanawiający i stawiający naszą demokrację no, pod jak, na jakimś dziwnym zakręcie. Ale już z tych okręgów wyborczych, gdzie są znane wyniki, no, te rezultaty są zatrważające, bo jak Państwo możecie inaczej odczytywać, kiedy są okręgi wyborcze, na przykład na terenie Wielkopolski czy Kujaw, gdzie ilość nieważnych głosów przekraczała pięćdziesiąt procent. To jest sprawa bez precedensu i tu przy takich wynikach wyborczych, przy takiej ilości głosów nieważnych, proces ten wyłaniania władz no, po prostu jest wadliwy. W naszym na przykład tu terenie, co Rzeczpospolita podawała, w Komisji Wyborczej we Wzdole Rządowym na tysiąc trzysta oddanych głosów tysiąc siedemdziesiąt było oddanych na Polskie Stronnictwo Ludowe. Ja rozumiem, że niedaleko tam miejscowość Wiączka i tam mieszkał pan y, kiedyś y, obecny marszałek y, Jarubas, ale no jest zastanawiające, że taki procent głosów pada na Polskie Stronnictwo Ludowe, a inne partie uzyskują śladowe ilości. Także ten problem my będziemy monitorować, będziemy starali się tą kontrolę obywatelską. I nie jest to tak, jak niektórzy próbują mówić, że PiS y, ciągle ma do życia, do wszystkich jakieś pretensje, bo po prostu z tych już wyników częściowych to pokazuje, że nasza demokracja, nasze te procesy wyborcze są ogromnie zagrożone. A teraz do pana prezydenta Bronisława Komorowskiego. Tu akurat chciałem dodać taki wątek, który nie znajduje się w tej ulotce, ale obaj z panem senatorem jesteśmy członkami. Pan senator Sejmowej Komisji Obrony Narodowej, natomiast ja Senackiej, natomiast ja Sejmowej Komisji Obrony Narodowej.
Senat.
Pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej jest jednocześnie zwierzchnikiem sił zbrojnych. I sprawy związane z obronnością winny prezydentowi, a w tym obecnie urzędującemu panu Bronisławowi Komorowskiemu, leżeć szczególnie na sercu. I pan prezydent to podkreśla, że był kiedyś ministrem obrony narodowej, że wojsko jest dla niego jakby tą częścią tej naszej sfery publicznej niezwykle istotną. Tymczasem co? Przez osiem lat kadencji P O i P S L, kiedy był marszałkiem, a później już kiedy był prezydentem, nie zawetował żadnej z ustaw budżetowych, gdzie na siły zbrojne było ewidentne, bardzo istotne zmniejszanie. Bo jak Państwo wiecie, w ustawie o finansach publicznych jest zapisane, że na obronę narodową zawsze jest wydatkowane w budżecie jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent produktu krajowego brutto z roku poprzedniego. Przez ostatnie cztery lata to się nigdy nie stało i w efekcie dziesięć miliardów złotych nie trafiło do Ministerstwa Obrony Narodowej, nie trafiło na poprawę, że tak powiem, stanu wyposażenia naszej wojny i poprawę sytuacji materialnej żołnierzy. Także tu ten zarzut w stosunku do pana prezydenta, zwierzchnika sił zbrojnych, z naszej strony będzie też artykułowany bardzo mocno i trzeba to wprawdzie Platforma Obywatelska i, i P S L teraz i pan prezydent jakby był inicjatorem takiego ustawowego, ustawowej zmiany, żeby dwa procent trafiało z budżetu na armię, ale ma to się stać dopiero od roku dwa tysiące szesnastego, a więc po wyborach prezydenckich, po wyborach parlamentarnych. Także tyle z mojej strony jakby uwag w kontekście.
To, co powiedział pan poseł, jest jakby bardzo wyraźnym uwidocznieniem, że teoria różnych przyjmowanych ustaw nie sprowadza się do praktyki realizacji tych zamierzeń. To jest kolejna obietnica, która została niezrealizowana, bo co z tego, że mamy zapisane w ustawie jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć produktu krajowego brutto, co nie przekłada się na wydanie dziesięciu milionów, miliardów złotych na przemysł z otocze-, również z otoczenia obrony narodowej, tak ważny dla województwa świętokrzyskiego, dla, w szczególności dla fabryki Mesko w Skarżysku. Ja chcę powiedzieć, że jutro Komisja Senacka w tej sprawie będzie obradować w trybie niejawnym i będziemy dopytywać, jakie Jakie działania naprawcze mają być zrealizowane w, jeszcze w tym roku, aby do takiej sytuacji po prostu nie dopuszczać.